Dziś odbyła się inauguracja Kongresu Wielkiego Święta Humanistyki. Panowie przyjechali do studia prosto z tego spotkania.
Tak, rzeczywiście niewykluczone, że wykład inauguracyjny profesora Arona Petneckiego dopiero dobiega końca. Natomiast uroczystość rozpoczęła się, inauguracji rozpoczęła się o godzinie szesnastej wystąpieniami oficjeli, odczytaniem listu od pana prezydenta, powitaniem pana marszałka Senatu Stanisława Karczewskiego, ale takim rzeczywistym otwarciem merytorycznym była, było ogłoszenie zwycięzców, laureatów, głównego laureata konkursu historycznego, który na książkę historyczną napisaną za granicą, najlepszą książkę historyczną, który to konkurs towarzyszy kongresom już od poprzedniego i nosi nazwę Prohistoria Polonorum, a tym laurem wieńczącym jest statuetka, można powiedzieć, pierwszego historyka piszącego o Polsce i w Polsce, Galla Anonima.
Dawna Rzeczpospolita, historia, pamięć, dziedzictwo. To jest temat przewodni tegorocznego kongresu. Mamy gości z całego świata, z wielu krajów, a jak w ogóle doszło do tego, że tyle osób mogło się spotkać i mogą teraz rozmawiać o dziejach Rzeczpospolitej?
No więc historia sięga <clears throat> poprzedniej dekady, kiedy w Krakowie odbywał się powszechny zjazd historyków polskich, krajowych. Wtedy organizatorzy, a są oni w tym samym chyba zespole, który i teraz działa, przynajmniej częściowo, postanowili jak gdyby troszkę eksperymentalnie zaprosić na ten zjazd polskich, podkreślam jeszcze, historyków, no, grupę kolegów znanych sobie z jakichś kontaktów, czy osobistych, czy publikacji z zagranicy. No i okazało się, że to zaproszenie zostało przyjęte no, w sposób przekraczający oczekiwania. Wszyscy przybyli i ich obecność była bardzo takim ożywczym, ożywczym nurtem w obrady tego, tego kongresu. I wtedy okazało się, że no, nie jesteśmy sami, którzy zajmują się historią Polski, że także w innych ośrodkach europejskich i w ogóle światowych od czasu może nie bardzo długiego, bo ja bym go datował na przełom lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku, pojawiło się jednak pewne postrzeganie w ogóle Polski i ziem polskich jako obszaru zainteresowania badaczy, w tym także historyków. No i potem zaczęła dość szybko, choć nie lawinowo, narastać fala tego zainteresowania. Pojawiały się I poszczególne postaci i ośrodki, które zajmują się właśnie oglądaniem, badaniem, opisywaniem tego, co się tutaj w granicach Polski, ale tej, tej dawnej, czyli Rzeczpospolitej działo, także zainteresowanie dniem współczesnym i stąd zrodziła się myśl, ażeby tych ludzi zaprosić, żeby zaprosić ich do Krakowa, żeby oni mogli po pierwsze sami między sobą się spotkać, poznać, opowiedzieć o swoich zainteresowaniach, o swoim warsztacie, o swojej metodologii, ale także, i to jest jakby druga, drugi walor tej, tego kongresu, to jest możliwość nas, historyków działających w Polsce, krajowych, no czasami oczywiście wyjeżdżających gdzieś tam, czasami witających gości z zagranicy, ale generalnie uprawiających historię mimo wszystko kraju na swoim krajowym podwórku, żeby zobaczyć, jak inni nas widzą, jak inni nas opisują, a to widzenie, to spotkanie, ten kontakt jest niezwykle interesujący, twórczy, w wielu przypadkach także zaskakujący.
Ta inna perspektywa będzie się pewnie pojawiała podczas sesji tematycznych. No, będziemy mogli zobaczyć, w jaki sposób zagranica interpretuje, patrzy na naszą historię. Myślę, że to jest w ogóle bardzo cenne doświadczenie dla historyka. Pan profesor Kopczyński.
No, z całą pewnością, dlatego że my tutaj w Polsce, badając historię Polski, po pierwsze ulegamy takiemu stereotypowi bardzo często, bo to nie jest reguła stuprocentowa, ale ulegamy takiemu stereotypowi, że nasza historia jest tak strasznie egzotyczna jak nasz szeleszczący język, którego nikt nie rozumie. Okazuje się, że coraz więcej ludzi go rozumie, a nawet się nim posługuje, co żeśmy mieli w wiadomościach przykład, jak mówił Robert Frost po polsku, z lekkim tylko szkockim akcentem. On będzie podkreślał, że szkockim. Więc to po pierwsze. Po drugie, oni nie są obciążeni tym, co ja jestem obciążony, bo ja od panów profesorów z Krakowa jestem jeszcze bardziej krakowski, jeśli chodzi o interpretację dawnej Rzeczypospolitej.
Kłaniamy się.
Ja również. I w związku z tym, no ja ciągle jak myślę o dawnej Rzeczypospolitej, jak oglądam portrety sarmackie, to mi do głowy ciągle przychodzi ten taki słowacki, który z pewną pogardą mówi o czerepie rubasznym. Otóż ci obcy historycy często, choć o Słowackim wiedzą, to nie są pod takim mocnym jego wpływem i w związku z tym są w stanie zobaczyć może bardziej obiektywnie niż ja, może bardziej obiektywnie porównywać niż ja bym to potrafił, różne rzeczywistości, różne etapy formowania państw, z którymi mamy do czynienia w czasach nowożytnych. No i trzecia rzecz, powiedziałbym, taka nasza cechowa dla historyków, która wynika z tego kongresu, jest ważną nauką. Otóż my jako przedstawiciele Egzotycznego języka i egzotycznej historii. Tak naprawdę możemy się przekonać, że jest zainteresowanie polską historią i możemy yy, wysyłać, publikować nasze prace w czasopismach głównego nurtu wydawanych yy, w obcych językach, nawet najlepszych. One się spotkają na pewno z zainteresowaniem. Jest popyt na historię Polski.
Tutaj, jeśli mogę jeszcze wtrącić, ten kongres będzie miał szczególne znaczenie i, i ja myślę, jak chodzi właśnie o, to, o ten kontakt, o to spotkanie, ze względu a na ten temat przewodni, to znaczy Pierwsza Rzeczpospolita. Otóż ta Pierwsza Rzeczpospolita będzie tutaj omawiana, opisywana przez no, siłą rzeczy także obecnych historyków z Polski, ale będzie obserwowana i opisywana przez historyków z innego zupełnie obszaru kulturowego, zachodniego, powiedzmy to naj, najkrócej, najprościej, ale będzie także, i to jest ważne, oglądana i opisywana z perspektywy, nazwijmy to, dziedziców, czyli, czyli historyków dzisiaj mieszkających w państwach, które, których terytoria kiedyś należały do pierwszej Rzeczpospolitej.
I właśnie do tego wątku pana profesora Gąsowskiego chciałbym nawiązać. Inspirowany wystąpieniem profesora Antoniego Polońskiego, który poproszony o wygłoszenie wykładu inauguracyjnego zawahał się przez chwilę i zapytał, czy ja właściwie jestem historykiem zagranicznym. Ja się tu urodziłem, stąd są moje korzenie.
Tu korzenie są jego.
Jeżeli chodzi o zagranicznych badaczy, dzisiejszych zagranicznych, to to też jest ich dziedzictwo dla Białorusinów, dla Ukraińców, dla Litwinów, dla Żydów.
Litwin.
To jest wspólna Rzeczypospolita i dlatego w problematyce szczegółowej poszczególnych paneli, oprócz takich zagadnień jak unie międzypaństwowe, jak samorządność, obywatelskość, są także wyznania, kultury, jest specjalny panel poświęcony imigracji i imigrantom w Polsce i myślę, że tak liczny udział Białorusinów, Ukraińców zwłaszcza, Litwinów, to też jest,
Ale mamy jeszcze Łotyszy i Estończyków, dodajmy, także komplet jest.
jest komplet i mamy też sąsiadów. Tak, Wcale liczna grupa Niemców i Rosjan, dla których zawsze byliśmy sąsiadami, którzy są żywo zainteresowani historią swojego sąsiada. I myślę, że to jest dobra okazja do tego, żeby w tych niemal trzydziestu panelach zastanowić się, dlaczego ta dawna Rzeczypospolita, ogromne państwo w środku Europy, e, przestała istnieć w końcu osiemnastego wieku i pamięć o dziedzictwie e, pierwszej, dawnej Rzeczypospolitej jest także przedmiotem e, rozważań na konkretnych e, panelach pod koniec naszego kongresu.
Tak, tutaj ja mam jeden z takich paneli właśnie o pamięci. W związku z tym e, To trzeba sobie uświadomić, i to wielu ludzi sobie uświadamia, ale warto to powiedzieć głośno, że ta pamięć <clears throat> o dawnej Rzeczypospolitej wśród naszych najbliższych sąsiadów nie jest taka sama jak, jak w, w Polsce. Tak. I też ważne jest skonfrontowanie owej pamięci, czyli my tak naprawdę ten kongres jest poświęcony dawnej Rzeczypospolitej, ale to nie znaczy, że tematyka referatów się urywa na roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym. Ona dochodzi właściwie do dnia dzisiejszego właśnie przez tą tak zwaną historię drugiego stopnia, czyli pamięć. To się naukowo w tej chwili nazywa kultura pamięci.
Co to oznacza to pojęcie?
Kultura pamięci to jest jak społeczeństwo odbiera historię. Co z tej historii pamięta, a czego nie pamięta. Nie pamięta, bo mu nie przypominają, albo nie pamięta, bo nie chce. I to jest właściwie, zaczęło się, to był taki przedmiot badań socjologów, którzy to badali no, na, na początku liczbowo oczywiście. I my jako historycy zawodowi mam, mieliśmy takie dość długo takie przekonanie, że to my to kształtujemy, no bo my jesteśmy ci, prawda, którzy czytają stare dokumenty, opisują to wszystko i my kształtujemy tą pamięć, no chociażby przez podręczniki szkolne, które jakoś bazują na tak zwanej nauce historycznej. Ale tak wcale nie jest. I warto to sobie uświadomić. No i warto, przyglądając się tym kulturom pamięci krajów sąsiednich, no zobaczyć na przykład, jakie oni mają do nas pretensje. Ja sporo już na ten temat rozmawiałem z Litwinami i będę w sobotę w Krakowie też, no nie tylko, ale głównie z Litwinami o tym rozmawiał. I oni mają do nas pretensje, jak się mówi, Rzeczpospolita Polska. To jest anachroniczne pojęcie.
Obojga narodów.
Tak, no jasne, ale u nas bardzo często potocznie się mówi Rzeczpospolita Polska. Albo po prostu w ogóle się na Rzeczpospolitą mówi Polska. Prawda? Ich to strasznie boli. My tego to nie dostrzegamy. Dlaczego ich to tak boli, prawda? Więc, więc to są, to są, to są naprawdę takie realne problemy. Jeżeli sobie powiemy to, jak to jest, no to wtedy mamy jako historycy, yy, ale także jako publicyści, bo wielu nas pisze nie tylko przecież prace naukowe, yy, mamy szansę na to, żeby jakoś ten obraz kształtować, tak żeby on nie był rażący dla naszych sąsiadów, bliższych czy dalszych. A skoro pan profesor wspomniał o wschodzie, to ja się muszę upomnieć o najdalszy wschód, to znaczy o Japończyków i Koreańczyków, którzy też się interesują.
No właśnie, ja chciałam ten, ten wątek, tak, ten wątek po, poza Europą też mamy historyków, tak, którzy zajmują się naszą historią.
I będą obecni łącznie z Hindusem.
Co nimi powoduje? No bo oczywiście możemy tu mówić o jakimś dalekim pochodzeniu, ale nie zawsze tak jest, prawda? Oni czasami zupełnie dobrze mówią po polsku i ta, to zainteresowanie naszą kulturą, naszą historią, skąd się bierze w tych dalekich krajach?
Różne są oczywiście motywacje. Paul Knoll, który dzisiaj został również wyróżniony podczas naszego kongresu, historyk amerykański, przyjechał na początku lat sześćdziesiątych ubiegłego stulecia do Polski, do Poznania i Krakowa z małymi dziećmi i zakochał się w Polsce. I od tego czasu, naucząc, nauczając po uniwersytetach i nauczywszy się wcześniej języka polskiego, przez całe lata konsekwentnie zajmował się trudną historią średniowiecznej Polski. Mówi świetnie po polsku, nie ma żadnych polskich korzeni.
Tak jest. Często by, były to kwestie jakiejś przypadkowej fascynacji albo także przypadku, nazwijmy to, typu organizacyjnego. Tutaj z kolei no, niezwykle znana postać, no, można powiedzieć propagator po, polskości wielki, profesor Norman Davies, stał się tym, kim się stał dla naszej historii, dla naszej kultury, dlatego, że jako młody historyk, starając się o stypendium do Rosji, bo zamierzał zostać sowietologiem, nie dostał tego stypendium, dostał stypendium do Krakowa, do Polski, no i tak to się zaczęło. Bywało też tak, że jednak od czasu do czasu nasze władze, i dzisiaj to też nie jest za częste, no, oferowały stypendia dla młodych naukowców. No także właśnie z tego obszaru nawet nie europejskiego i jeździli tam także nasi historycy z wykładami. Znam kolegę, który w południowej Korei przez parę lat spędził właśnie na uniwersytecie. No więc jakieś takie pojawiały się najpierw pojedyncze sygnały czy pojedyncze fascynacje. Czasami on, na nich się kończyło, ale czasami one bywały na tyle silne i skuteczne, że później wokół takiego człowieka rosło pewnego rodzaju środowisko, uczniowie jego zainteresowani i w ten sposób rodziła się jakby taka, taki, taki ośrodek znajomości, no generalnie historii i kultury polskiej, bo tak by to należało szerzej widzieć.
Proszę Państwa, trzeci Kongres Zagranicznych Badaczy Dziejów Polski potrwa do soboty. Na pewno będzie bardzo owocny. Na pewno te spotkania przyniosą dużo wspólnych punktów, wspólnych rozwiązań. A gośćmi programu byli dziś panowie, pan profesor Tomasz Gąsowski i pan profesor Zdzisław Noga. I tu w studiu w Warszawie profesor Michał Kopczyński z Muzeum Historii Polski. Bardzo panom dziękuję za rozmowę, za to spotkanie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.